Słyszałeś? Nie denerwować się i odpoczywać. Kładziesz mi się.
Drodzy Państwo, pamiętacie, plany Andrzejka były takie, że będziemy mieć czwórkę dzieci. Tak, tylko muszę Państwu powiedzieć, że będziemy mieć pięcioraczki.
Kochanie, wszystko będzie w porządku. Jestem przerażony. Właśnie oglądam U S G.
Mogę zdjęcie?
Jak taki wielki wózek mam skombinować? Pięcioro dzieci od razu? Ja rozumiem, ja dwójkę na ręce, Marzenka na dwójkę na ręce, a co z piątym?
Marzenka bardzo się cieszy, że będzie miała dzieci. Problem polega tylko na tym, że Andrzejek znika.
A, ostro było. Andrzejek, słuchaj, no ja wiem, że to może się wydawać problematyczne, ale ogarnij się, chłopie, weź się w garść. Każdy miał prawo, tak jak ty, pójść w tany, ale czas wrócić do nas, do żywych. Andrzejek, trzymamy kciuki za ciebie.
Oczywiście, no kto jak nie ja. Ogarnę tą sytuację. Do koszykarskiej drużyny mamy już prawie cały skład. Za dwadzieścia lat cała reprezentacja Polski w piłce nożnej będzie rodzina dzieci Andrzejka i Marzenki. Wszystko będzie dobrze, chodź.
Marzenka znalazła się teraz w bardzo trudnej sytuacji i jako matka czwórki dzieci jestem w stanie zrozumieć, co przeżywa i co czuje. Natomiast sytuacja Kingi wcale nie jest lepsza.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam polecony dla męża.
Kinga dowiaduje się, że Piotr zarabia bardzo dużo pieniędzy i tych pieniędzy w ogóle do domu nie przynosi. Ma jakieś osobne konta gdzieś ukryte. Halo?
No niewątpliwie dla Piotrka jest to szok, bo zrobił wszystko, żeby ukryć to swoje podwójne życie, żeby ukryć prawdziwe swoje dochody i znalazł się w bardzo trudnej sytuacji.
Jestem pewna, że Piotrek kogoś ma. Ja nie wyobrażam sobie, co będzie dalej i Piotr oczywiście wypiera się, nie chce się przyznać do niczego. Mam dowody i faktury. Za nowe meble do kuchni, za telewizor.
No ja muszę przyznać, że jestem Piotrkiem szczerze i głęboko po prostu rozczarowany, bo zatrudniałem zawodowca. Już nie wspomnę o tym, że jesteśmy jakoś tam rodzinnie, mamy bliskie relacje, a tu jest facet, który po prostu zszedł na złą drogę.
Ciągle się mijamy, w ogóle ze sobą nie rozmawiamy. Nawet nie zauważyłam, że rozsypuje mi się małżeństwo.
Mam nadzieję, że zrobi wszystko, żeby jakoś to naprawić i żeby Kinga mu wybaczyła, ale nie wiem, czy tym razem mu się to uda.
Związek Kingi i Piotrka przechodzi poważny kryzys, ale w życiu Bartka też nie jest wesoło. Bartek widzi, że Ula dalej coś czuje do Janka.
Za miłość!
O!
Za miłość!
Janek zupełnie nie spodziewał się tego, że może jeszcze coś iskrzyć między nim a Ulą. Okazuje się, że Ula jest ciągle jeszcze zakochana w Janku, zresztą ze wzajemnością.
Zmieniłeś się.
A że życie nie lubi próżni. Bartka po raz kolejny strzela piorun i tym razem strzała Amora nadciąga ze strony Soni.
Teraz masz faceta, to nie musisz się tak starać. Trzymam za was kciuki. <clears throat> Po prostu.
Sonia wywinie niezły numer z Bartkiem, no bo przecież życie jest za krótkie, żeby inwestować energię, zaangażowanie na mężczyznę, który nie jest wart takiej uwagi.
Tak, tak, tak. E, wezmę ten.
Na pewno?
Moi drodzy, zobaczyliście trzy historie, bardzo emocjonujące, niezwykle zaskakujące. Jest coś, co je łączy. Co to jest? Tego dowiecie się z naszego Facebooka. Umieściliśmy tam informacje specjalnie dla Was.